Siema widzowie, dzisiaj gramy sobie w standoffa Turka. Bo tak, jak będziecie widzieć moją rangę, to nie zwracajcie na nią uwagi, bo to jest brąz. <laughs> Ale to się kiedyś tam ogarnie. Siema małe nygusy. O właśnie, teraz można gadać sobie. Zamknij mordę tam. Dobra. Ty, ty, ty. Idę zabić jakiegoś lamusa. Ty nygusie. A chłop mi podjechał. Pedał. Podniosłem AKE. To dziwne. Ty, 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 ty. O kurde. Dobra. Tinky Winky. La la. And motherfucking hell. Dobra. Lecimy sobie. Cyk, cyk. Co kurde chłop. I'm plant. Cyk. Zaplantowałem sobie bombę. No nie. To się nie da. Jak nie ma tego, to nie zdąży. Nie no, może zdąży. No niestety.
Gdybym był bardziej zaawansowanym graczem, to pewnie by mi się udało. Ale to nieważne. Idę sobie, kurde, tu, cyk. I idę zabić każdego. Bo zrobię tu, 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 tu i wszystkich zabiję. <laughs> O ty kurde. Nie. Dobra, jednak nie zabiję. Ale głupi gościu. Ten też jest głupi.
На коту грати знаю. Ні, реально, коту грати знаю.
Gościu. Morda. Tam, wiesz. Tinky Winky, Tinky Winky, Deep Sea, la la, and motherfucking go. No what the fuck? Dobra. Kupię sobie AWP, to wszystkich zabiję. 6-9 pingu. Po co pikuję? Co za debil. Tinky Winky. Chłopie, wlatuję teraz sobie tu na mida. Tu jest mid. Chłopie. Nawet mnie ten nabój nie dotknął. Dobra, to najwyżej przegramy. Patrzcie, ile fragów. 680. No super.
What the fuck? Nawet on nie wychylił i mnie zabił. Weźcie AWP, weźcie AWP, weźcie AWP. Nie wzięli, co za kurde idioci. Ale nie, no to łatwe było takie, że to hit. No co jest? No jaki debil rzuca tam flesza. Co się stało? Chłop mi taką w banie dał, że to niemożliwe. Czujesz to? Chłopie, chłopie, chłopie. Oni bomby pilnują. No, mapa debilu. Nie no, co za debil. Ty kurwa tu hedzie.
No wejdź. Głupi, głupi, głupi. Chłopie. Chłopie, chłopie, co ty robisz? Dobra. Ja ich teraz tam rozniosę. Rozniosę ich. Może nie, jak będę miał flesza. Zajebiście. No, chłop się zastanawia, czy strzelać. No. Dobra, z deaglem mi będzie dobrze. Jak to się stało? What the fuck? Co to było? Dobra. 5-7. I idziemy sobie. Myk, myk, myk. Jeden. Drugi. Trzeci będzie.
No dobra, no i już rozplantuję i... No to chłopie. Jak ja bym trzy fragi zrobił. Prawie. Gdyby ten gość mi nie zabrał, to myślę, że spokojnie. Trzy fragi mogą być. No kurde, z PM frajerze, kurde głupi. To za kolega. Kto tak daje flesze? A pierdziela. Nie rzucajcie fleszy, wy idioci. Dobra, powiedziałem im, co o nich myślę. No, dobrze, że go zabijesz, frajerze głupi. Co z tego, że nawet mnie nie rozumieją. <laughs> Powyzywam ich może trochę. I będzie git. Dobra. Motherfuck, co to było? What the fuck? No jaki frajer? Jak pedał od tyłu. Aha, czyli ja teraz tylko jednego zabiłem. A dobra, już nie. Nie no, jak oni to wygrają, nie? Dawaj, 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 dawaj. Nie no, chłop nie ma defa. Ale i tak. Wygramy. S. Łatwiutko. Oglądamy Foniksa. Ładny skinek.
S. Nie no, tam jest tak ciemno. Dobra, teraz to, no nie mają życia. Po prostu robię tak o. Tak, tak. Cyk. Jaki debil nie umie się trafić, kurde, na 2 metry. No pompa i... Debil. Debil. Debil x2. Debil x3. Nie mogę, no, grać. Ja pierdzielę. Dobra. 106,9. Dobra. Cyk. Motherfuck, co to było? Widzieliście to? Chłop dostał co najmniej 5 razy w głowę. Gościu.
Nigdy się tak nie robi. Że się wbija, jak gdyby nigdy nic, kurde, bez broni, bez niczego. No właśnie. No i po co on strzelał na oślep? Strzelał po prostu, kurde, w powietrze jakby. Nie wiem, co mu to powietrze zrobiło, ale... O, pa, teraz sobie biorę pompę. Idę se tu, o, myk. Myk. Myk, myk. Myk. I chłopie. Nie mają podjazdu. Ja tak. Dobra, przegrajmy to. I tyle. Jutro też będzie odcinek. W ogóle będę robił po prostu takie odcinki luźne. I będę wysyłał. Będą o 15, ale dzisiaj będzie taki odcinek. Taki luźniejszy teraz. Żeby po prostu było tak dla urozmaicenia kanału. Bo dawno nie było. A teraz gram sobie po prostu tak na luzie tego Turka, żeby po prostu sobie zagrać i tyle. Tak wiedziałem na początku, że już go nie wygramy, ale... Motherfuck, co to było? Nie no, nie wierzę, że chłop zabija każdego teraz. Jak on zrobi... No, dobra. Jakby zrobił Ace'a, to ja nie wiem. A, no to już wszystko jasne, dlaczego tak się stało. Każdy brąz. Minus 10. Spoko. Dobra. Ciekawe, czy coś dostaniemy.
Nic nie dostanie, nie dostaliśmy. Dobra. Mordy, mordeczki, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i pa, pa.